Która godzina, Kamil? A jeszcze sekundkę. Zaczynamy? Witam wszystkich bardzo serdecznie, szanowni państwo, na konferencji prasowej na osiedlu Piastów na ulicy Dominikańskiej. Chciałbym zaprezentować Państwu program dla Rad Osiedli. Ja już wcześniej na konferencjach go wspominałem, dzisiaj go rozwinę i opowiem, dlaczego jest to tak ważne miejsce, w którym się też spotykamy, nie jest miejscem przypadkowym. Szanowni Państwo, jeżeli mieszkańcy mojej kandydaturze zaufaliby i wybraliby mnie na urząd prezydenta miasta Rzeszowa, chciałbym przeznaczyć po 300 tysięcy złotych dla każdej rady osiedla na zadania inwestycyjne. Mnożymy te 300 tysięcy razy 33 osiedla, które mamy obecnie w Rzeszowie, daje to kwotę prawie 10 milionów złotych, czyli jest to mniej więcej taka kwota jak budżetu obywatelskiego, ale nie chciałbym rezygnować z budżetu obywatelskiego, ponieważ on spełnia inne cele i to jest inna forma. To byłyby dodatkowe środki przeznaczone do Rady Osiedla na inwestycje. To nie jest pomysł jakiś bardzo innowacyjny, on po prostu istnieje w innych miastach. Takie środki, tylko to się nazywają w innych miastach rady dzielnic, czy to w Gdańsku, w Krakowie, w Opolu, czy w Lublinie. Takie rady osiedla czy rady dzielnic mają swoje budżety, żeby przeznaczyć, coś zrobić na osiedlu, remont, miejsce postojowe bądź oświetlenie. Mówię specjalnie oświetlenie, ponieważ znajdujemy się w miejscu, gdzie tego oświetlenia nie ma, jak Państwo zauważycie. Jesteśmy w centrum miasta Rzeszowa. Rocznie miasto do tej pory wydawało duże kwoty na oświetlenie w czasie świąt, były to kwoty około miliona złotych. Niestety brakowało zawsze środków na wybudowanie oświetlenia tutaj na osiedlu Piastów na ulicy Dominikańskiej. Jak Państwo zobaczycie na blokach, mieszkańcy sami muszą oświetlać sobie tutaj te drogi dojazdowe przy pomocy swoich reflektorów, które znajdują się nad wejściami. Jeżeli byśmy zrobili tą konferencję dzisiaj wieczorem w godzinach wieczornych bądź nocnych, to tu jest bardzo ciemno. Te światła czasami są wyłączane i tutaj praktycznie są egipskie ciemności. Oczywiście można powiedzieć, że z budżetu obywatelskiego można by takie zadanie realizować, aczkolwiek ciężko jest rywalizować oświetleniem z innymi bardzo popularnymi inwestycjami, takimi jak parki, jak siłownie, czy place zabaw, czy innego typu rzeczy, zwłaszcza że to dotyczy 5-6 budynków to oświetlenie i ciężko jest rywalizować z 33 osiedlami, gdzie tylko połowa z nich, tych osiedli w budżecie obywatelskim wygrywa. Dlatego Rada Osiedla, jeżeli miałaby do dyspozycji takie środki, 300 tysięcy, mogłaby takie zadanie potrzebne dla mieszkańców z tych środków przeznaczyć na inwestycje. Szanowni Państwo, nawet i Państwo wiele razy pisali o tym problemie, przy którym dzisiaj tutaj stoimy. Projekt jest tutaj wykonany na to oświetlenie. Zawsze brakowało tych kilkuset tysięcy, właśnie około 200-300 tysięcy na wybudowanie, zrobienie mieszkańcom w centrum miasta oświetlenia. A jesteśmy też, proszę Państwa, w pobliżu przedszkola, także no, dziwne jest, że w takim bliskim centrum miasta tego oświetlenia do tej pory się nie udało. Rada Osiedla Piastów, czy ja jako radny wiele razy wnioskowaliśmy, pisaliśmy interpelacje. Wciąż była odpowiedź, że jeżeli znajdą się środki, to oświetlenie tutaj powstanie. Nie chcemy, żeby po prostu o takie drobne rzeczy, jak oświetlenie, czy miejsce postojowe, czy plac zabaw, Rada Osiedla mogła sama decydować, sama wydawać budżet inwestycyjny Rady Osiedla, na co uważa. I wtedy też upodmiotowiamy Radę Osiedla. Jeżeli popatrzymy na sąsiadów, czyli Radę Osiedla Dąbrowskiego, tam Rada się nie wybrała. Za moimi plecami tam dalej jest osiedle Grota Roweckiego, gdzie Rada Osiedla również się już nie wybrała. No bo ponieważ w naszym mieście dzisiaj Rada Osiedla ma tylko formę doradczą i opiniującą. Nie ma możliwości konkretnego działania, nie ma konkretnych środków, żeby coś zrobić faktycznie inwestycyjnego na osiedlu. Może tylko wnioskować do prezydenta. No i do tej pory taka była praktyka, że prezydent tych wniosków nie tylko z naszego osiedla, ale jeżeli popatrzymy, zapytacie Państwo z innych rad osiedlowych, to te wnioski były bardzo rzadko uwzględniane i brakowało środków. Mówię o tym też nie bez kozery, ponieważ widzę, że kontrkandydaci szastają dużymi pomysłami za duże pieniądze na kilkamiliardowe i długie inwestycje. O takich drobnych sprawach się zapomina i mało kto pamięta, że tak naprawdę tutaj trzeba inwestować i te drobne rzeczy. Oczywiście miasto trzeba rozwijać, poszerzać, aczkolwiek nie można zapominać o starych osiedlach, gdzie nie ma nawet oświetlenia. Także jeszcze raz powtórzę, 300 tysięcy dla każdej rady osiedla rocznie na inwestycje, razy 33 osiedla daje to kwotę niecałego 10 milionów. Także nie jest to duża kwota z budżetu miasta na inwestycje, a pomoże rozwiązać te wszystkie takie drobne sprawy, nie tylko na tym osiedlu, ale na wszystkich, gdzie ciężko jest się przebić. Do tej pory ciężko było się przebić u prezydenta z takimi wnioskami, bądź ciężko było wygrać w budżecie obywatelskim, ponieważ nie były to pomysły jakieś bardzo spektakularne. Czy są jakieś pytania?
Rozumiem, że budżety obywatelskie, czy budżet obywatelski by został.
Zostawiamy, bo on ma inny całkowicie cel, ale z tego budżetu dla rad osiedli robilibyśmy po prostu te rzeczy, które nie są spektakularne, jak na przykład oświetlenie. Ciężko jest wygrać oświetleniem z innymi osiedlami, gdzie zgłaszają różne ciekawe pomysły i fajne, i po to jest budżet obywatelski, ale oświetlenie <laughs> też jest potrzebne i po prostu i Rada Osiedla byłaby upodmiotowiona, miałaby po prostu swój budżet, mogłaby realizować swoje zadania. Mieszkańcy są, składy rad osiedlowych jest 15 osób, zazwyczaj jest to z całego osiedla, także można zaplanować realizację przez całą kadencję. Co roku robimy w każdej części osiedla daną inwestycję, dane zadanie, także to już by decydowały sobie rady osiedla same.
Czyli dla każdego osiedla taka sama kwota rocznie.
Rocznie. Tak jest w innych miastach. Gdańsk ma 280 tysięcy dla swoich dzielnic, Kraków ma więcej, Lublin ma troszkę mniej. No różne są to kwoty. Ja uważam, że przy obecnych cenach, bo realizujemy choćby, uczestniczymy jako Rada Osiedla, bo wygraliśmy miejsca postojowe i na ulicy Krzywoustego, i teraz na ulicy Dominikańskiej, tylko tam bliżej ulicy Piastów. No wiemy, jakie są ceny, także żeby coś realnie zrobić teraz obecnie, no to te 300 tysięcy trzeba przeznaczyć na jakieś zadanie, żeby coś konkretnego wybudować, zrobić. Czy jakieś inne pytania? Jeżeli nie, to serdecznie dziękuję i jeszcze mówię, w tej wirze dużych inwestycji wielomiliardowych czy na kilka lat też pamiętajmy o takich drobnych, mały akcent, proszę.
Jedno pytanie, czy będzie pan tę inicjatywę teraz przedkładał na Radzie Miasta, czy to jest pomysł na przyszłość?
W tym roku już budżet miasta jest uchwalony, ciężko, trzeba, żeby teraz znaleźć 10 milionów, trzeba by z czegoś te 10 milionów zabrać, a jesteśmy już praktycznie w połowie roku. W tym roku byłoby ciężko, ale od przyszłego roku jak najbardziej trzeba by zarezerwować te 10 środków już dla rad osiedli. Jeżeli nie ma pytań, to serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne konferencje. Dzięki.